Konstytucja trzeciego maja była dowodem, że Polska weszła na drogę postępu i reform, że Polacy sami znaleźli siły do wydobycia kraju z upadku. Stanowiła wyraz gorącego patriotyzmu i umiłowania wolności.
Ty jesteś Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czem ta ziemia? Mą ojczyzną. Czem zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpiesz dzisiaj wiarę, w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi od najmłodszych lat dziecinnych, wypełnia place, ulice i domy, znajomy z
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę całych sił, chcemy być również kochaną i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią poznać kraj. Ciuchcia bądź niedaleko i przygód wiele, na pewno
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również Polką i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo to stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również Polką i ty, i ty.
Maj, rocznica pięknych myśli, tym, co dawno przeminęli, tym, co się pojawili. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły.
A jak cię kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była.
W złocistym lipcu czy zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień, nauczmy się na pamięć tego kraju, jednego na całym świecie, jak własny dzień.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.